Jak to było, proszę Państwa, jak trwoga to do Boga? Tak to jest, że normalnie na co dzień to my sobie budujemy wypasione domy, wszystko wydaje się pod kontrolą i wszystkiego jesteśmy w stanie prawie że dopilnować. Dopiero wtedy, kiedy coś się wali, kiedy nie mamy domu, jesteśmy z daleka od domu, to jesteśmy w stanie chwycić się takiego schronu nawet. Takiego czegoś, co za mną stoi, co nawet na pierwszy rzut oka nie wydaje się być pewne szczególnie. Nieraz tak Boga traktujemy, to znaczy do Niego sięgamy dopiero wtedy, kiedy już wyczerpaliśmy wszystkie nasze pomysły i rzeczywiście już poddajemy się. Ta relacja chyba polega na czymś innym, na tym, żeby wpuścić go do naszego domu i pozwolić mu zamieszkać w codzienności, a nie zostawiać go gdzieś tam w schronie w górach, żeby dopiero tam, kiedy się zagubimy już, kiedy nie będziemy wiedzieli, którędy wracać, w nim się schronić.